Szkaplerz Niepokalanego Serca Maryi bywa też nazywany Zielonym Szkaplerzem, który przekazany został za pośrednictwem siostry Justyny Beskibiru, siostry Miłosierdzia Świętego Wincentego a Paulo. Rozpoczynając swoją formację w zgromadzeniu, młoda seminarzystka odprawiała rekolekcje na wstąpienie. I to w czasie tych rekolekcji 28 stycznia 1840 roku Maryja ukazała się jej po raz pierwszy. Siostra była na modlitwie, kiedy nagle Maryja stała się widzialną dla jej oczu. Była ubrana w długą, białą suknię, która opadała na bose stopy, i w jasnoniebieski płaszcz, bez welonu, włosy opadające na ramiona i w rękach trzymała swe serce, z którego na górze wychodziły płomienie. Objawienie powtórzyło się także pod koniec rekolekcji, a następnie 4 czy 5 razy w ciągu seminarium w główne święta Maryjne. 8 września 1840 roku, w święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, miała kolejne widzenie. Matka Boża ukazała się podczas modlitwy, trzymając w prawej ręce swe serce, a w drugiej szkaplerz. Był to niewielki kawałek zielonego płótna, zawieszony na również zielonym sznurku. Na jednej z dwóch stron znajdował się obraz Najświętszej Maryi Panny, a na drugim serce przebite mieczem, otoczone napisem: Niepokalane serce Maryi, módl się za nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Siostra usłyszała wewnętrzny głos, który dał do zrozumienia, że ten święty obraz miał się przyczynić do nawrócenia dusz, zwłaszcza niewiernych, i zapewnienie im dobrej śmierci. Dla noszenia zielonego szkaplerza wystarczy, żeby był pobłogosławiony przez kapłana i noszony. Jeśli masz kogoś, kto nie chce pojednać się z Bogiem, a chcesz mu zaoferować szkaplerz, możesz to uczynić. Można nawet go położyć bez jego wiedzy w odzieży, w łóżku czy w pokoju i modlić się za tę osobę inwokacją, która jest napisana na szkaplerzu. Pamiętaj także, że wielkość łask zależy od poziomu ufności. To zostało zaznaczone w ostatnim objawieniu.
Ludzie, używając szkaplerza pod tymi warunkami, doznawali i doznają cudów nawróceń, a niekiedy i uzdrowień. Taki szkaplerz możesz dostać od nas, sióstr Miłosierdzia. Wystarczy napisać do nas prośbę o przesłanie takich szkaplerzy. Więcej informacji możesz zobaczyć na naszych stronach internetowych.